Tak od razu powiem, nie zrywa się. Taki troszeczkę... Właśnie, co to jest? No rzeczywiście.
Tak, to to?
Tak, to powinien być tempomat. Zobaczmy. Co trzeba zrobić, żeby go aktywować.
Ja, diese ja. Ganz, ganz alt Ja, frisch.
Die vorne sind von 2013. Okay, die sind ein bisschen besseren Zustand.
Wo er Spiel hat. Die machen noch einen Aufwärmrad. Die nicht schlecht.
Mhm.
Ja.
Die ist auch trocken.
Ja. Moment, lass mir auch geschwind runter. Die lass runter. Und die andere hebt wieder hoch, dann können wir geschwind nach Spiel gucken. Eine Spionage.
Tam niewiele dalszych opuścić nie odpowiada, to żeby to chyba sami są. Tam was szły naprawdę całkiem. Całkiem może podnieść do góry i to.
Oh, da ist noch ein Dreck im Auto. Dreck im Auto, Dreck.
Dzień dobry wszystkim. Mamy poniedziałek, 22 maja. Jesteśmy, nie powiem wam dokładnie gdzie, szukajcie w opisie filmu. Nazwa miejscowości jakoś mało rzucająca się w pamięć. Niemniej jednak gdzieś koło Stuttgartu. Jesteśmy z panem Piotrem po rowera z 2003 roku, wystawionego za 3,5 tysiąca euro. Bezwypadkowy, nielakierowany, 170 tysięcy przebiegu. Czterech właścicieli. Ostatni od 2009 roku do 2017. Auto wyrejestrowane 20 lutego 2017 roku. Jak widzieliśmy, byliśmy na podnośniku. Zwykle to udaje nam się załatwić za darmo. Niemcy są zwykle uprzejmi i udostępniają ten podnośnik z Afriko. Natomiast tutaj musieliśmy zapłacić 20 euro.
Pod spodem widzieliście trochę rdzy. Poza tym raczej nie ma się do czego doczepić. Auto już kupione, czekamy na tablicę. 3,5 tysiąca euro to cena ostateczna, w cenie właśnie tablice. Pan sprzedawca zabrał dokumenty i pojechał do Wydziału Komunikacji je załatwić, ma wrócić za mniej więcej godzinę. No i nasz dzisiejszy zakup już na tablicach. Za chwilę wyjeżdżamy. Szukajcie tego rowera gdzieś w okolicach Gdańska, gdzie mieszka pan Piotr. 3,5 tysiąca euro. To już mówiłem. W cenie tablice. Opony, aha, bo o nich nie mówiłem. Tylko zimowe, letnich brak. I jeszcze a propos podnośnika, za który zapłaciliśmy dzisiaj 20 euro. Niemiec bardzo chciał udowodnić, że wydatek był warty tego, co otrzymaliśmy w zamian, bo szarpał za koła jak Reksio kiełbasę. No ale tu oczywiście niewiele znalazł, bo auto jest bez zarzutu. To tyle. Do zobaczenia.